Cześć, witajcie na moim kanale OliwkaAnia. Dzisiaj ze mną jest moja kuzynka Marta i dzisiaj będzie specjalny odcinek na pięć tysięcy subskrypcji.
Siemka. Tysięcy.
I z tej okazji będziemy dzisiaj komentować nasze stare filmiki. Już kiedyś nagrywaliśmy taki odcinek, ale te filmiki były sprzed chyba roku, czy coś takiego.
Tak, a teraz będą po prostu starsze.
Jeszcze starsze, tak sprzed czterech, trzech lat, więc naprawdę będzie chyba jeszcze ciekawiej. Więc zapraszamy do oglądania!
Więc zapraszamy do oglądania.
I pierwszym odcinkiem, który będziemy oglądać, będzie pierwszy odcinek, w którym wystąpiła Marta, czyli dwa zestawy Moji Pops, Food Truck i Diabelski <laughs> Młyn.
Ola, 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 cześć, ja Oliwka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest moja kuzynka Marta. Hej.
Ale byłyśmy małe!
Ale byłyśmy małe.
W ogóle widać, że tutaj Marta się stresuje bardzo.
Tak, ja pamiętam, jakby to był dla mnie taki stres ogromny, że na serio bałam się, że po prostu aż tego nie będę chciała wstawić, bo po prostu się tak stresuję.
Tak, bo to było, wiecie, teraz sobie nagrywamy same na luzie, jak coś nam nie wyjdzie, to se powtarzamy.
Tak.
Wiecie, tutaj też byśmy mogli powtarzać, ale tutaj, wiecie, były światła, była kamera, jeszcze chyba mój tata siedział tam z boku, żeby...
No. Tak, Boże, coś to mnie najbardziej stresowało chyba.
Tak! No, jakby ja tam, ja po prostu tam kazałam mu siedzieć, żeby operował, żeby było wszystko okej.
Tak.
W sumie nie wiem, po co tam siedział i tylko się pewnie mu nudziło, ale ogólnie, no, dla mnie może to też czasami było stresujące, ale dla Marty szczególnie, bo to była nie u siebie, tylko u mnie i jeszcze to był jej pierwszy raz.
Mm. Pierwszy, no.
No, no więc nie dziwię się.
Marta, po prostu pojedziemy do Mojilandii i zobaczymy, co tam się u nich dzieje. Tak.
Mojilandii, mhm. A jak ja to pięknie ujęłam. Marta, dzisiaj pojedziemy sobie do Mojilandii i zobaczymy, co się tam <laughs> dzieje. Super, ale ty właśnie widać, że ty mega cicho mówiłaś.
No, ja cały czas na ciebie patrzyłam, bo takie, co ja mam mówić?
Mega. No, takie, co ja mam mówić, co ja mam mówić?
To może przedstaw te zestawy.
Tutaj mamy food truck z jedzeniem.
Tak. Tak, food truck.
A tutaj mamy koło.
No, Diabelski młyn, nie?
Marta chyba zapomniałaś, jak się mówi, bo kazałam przedstawić jej te zestawy i e, mówisz koło... Mój, no, powinno być młyńskie, a chyba coś takiego, a, a zapomniałaś z, pewnie ze stresu.
Młyńskie.
No i dziś sobie je otworzymy, no bo tutaj no chyba to robią, nie?
No.
Jedzą i bawią się.
No.
Więc to są tak jakby tak część Mojilandii, nie?
No.
W ogóle to ja pamiętam, że ja ciągle dosłownie mówiłam tak, no, w sensie ogólnie to do teraz <laughs> mówię ciągle.
No nie, nie, teraz już mówisz więcej, ale na początku to za...
Mniej.
No mniej mówisz, no, ale <laughs> na początku filmików to zawsze, na początku
Ja na każdą twoją odpowiedź albo coś, to ja mówiłam no.
ewentualnie tak, czasami, a tak to no, no, no.
No.
No dobra, to które zaczynamy? Które otwieramy pierwsze?
Może food truck.
Tak.
To nie tak, że to było ustalone, że ja kazałam <laughs> powiedzieć Marcie, żeby, żeby otwieramy na początku food truck, ale tak nie było.
Wcale.
Do... Otwieramy. Tak. Czekajcie.
Zabrałam ci nożyczki, <laughs> widziałaś?
<laughs> No.
Może tak przedstawię. Patrz. Czekaj. Znowu nie wiem, jak to się otwiera. Czekaj. Spróbuj.
W ogóle nie wiem, czy to jest potrzebne, bo może tutaj trzeba będzie coś jeszcze otworzyć, nie?
Ale amatorsko otwieramy. Marta tego nawet nie skomentuje.
Ojejciu. Ojej. Czekaj, ciągnij za to.
To brzmi, bo ja, bo ja powiedziałam ciągnij za to, a to, a to brzmi...
Co ty powiedziałaś? Ja zrozumiałam tato!
No właśnie chciałam powiedzieć, że to brzmi ciągnij tato, a nie ciągnij za to.
Te rzeczy ja tu wyciągnę.
Okej.
To już nie. O, tu mamy jakieś menu. Dobra. Zaraz wszystko pokażemy.
Ale ty jesteś skupiona tak, żeby... Tylko żeby to dobrze wyjąć.
Po co są te karteczki? Bo nie, małe dzieci to mogą się tymi karteczkami też bawić.
Wydaje mi się, że te karteczki były raczej do ozdoby, ale...
No.
Nie wiem.
To chyba nie jest potrzebne, nie? Nie, to też nie.
To...
I to też nie.
Jak wrzuciłaś.
I to też nie.
Patrzcie, jaką mam piękną minę.
Czekaj, to sobie tu ładnie ustawimy, widzowie. Czekaj, to się tutaj. Czekaj, to tu. Dobra. Więc yy, poczekajcie, ja to my sobie tylko szybko ułożymy.
To układanie można było po prostu uciąć, jakby...
No.
Jakby... Poczekajcie widzowie, tak powiedziałam, ale to można było uciąć, no ale dobra.
No.
Ta Emilka w tle.
To, na, to Nadia albo...
Ej, bo Nadia albo Emilka, bo ja pamiętam, że byliśmy wtedy u ciebie na jakiejś okazji.
To, to, to była... To Wigilia chyba nawet była.
Serio?
No?
Ja kiedyś byłam u ciebie na Wigilii?
Na Boże Narodzenie, to, to już drugi dzień był.
Ej, ale nie pamiętam. Bo ja pamiętam, jak taką ładną bluzkę mam, warkoczyka i w ogóle sweterek jeszcze taki dziecinny się ubierałam.
No to... No to, ale to chyba było właśnie Wigilia, w sensie nie Wigilia, tylko drugie święto.
Możliwe. Nie pamiętam.
Możliwe. No i tam dziewczyny, w sensie nasze młodsze siostrzyczki, czasem się darły. To to nie tak, że teraz się też drą.
I ich słychać.
Yy, mogę, może ja powiem, co tutaj się zawiera w tym zestawie, a w tamtym zestawie, tym niebieskim, no to ty powiesz.
Okej.
Więc tak.
Myślę, że ja cię już zestresowałam tym, bo ty już masz taką minę, że ja się zestresowałam tym, że ty takie, o kurde, zaraz będziesz musiała opowiadać o tym drugim zestawie.
Tak?
Bo tu już zaczęła się tak mega stresować i ja taka wyluzowana, że to ty powiesz o drugim, a Marta, o nie!
To było piękne. No.
Mamy taką... Kogo to siostra? Chyba twoja.
Tak.
Y, bo wiecie co? Moja kuzynka też ma swoją młodszą siostrę, oczywiście starsza.
Tak.
I to jest Nadia, nie?
Tak.
Nadia.
Jaką miałaś taką, ten, nie wiedziałaś, czy na pewno moja siostra pamięta.
Ej, co jest? Ja się musiałam upewnić, że to jest na pewno Nadia, przecież ja wiedziałam o tym, o co chodzi.
No.
I to jest taka jakby dziurka, no nie, że dziurka, ale tutaj możemy wsadzić.
Ej, to chyba, ej, to chyba nawet Dominik nam wszedł, nie wiem. Ktoś nam wszedł właśnie.
Możliwe, no.
Ja, Marta aż spojrzała.
Było słychać, że takie...
No, a, a ja wtedy chyba nie spojrzałam. Czekaj, spojrzałam czy nie? Nie, ja nie spojrzałam, bo ja takie, ja takie, ja znałam takie, że nie można, ja po prostu...
No.
No chodzi o to, że ja udawałam, że niby nikt nie wchodzi, bo byłam już doświadczona, tak, po pięciu filmikach. Yy, byłam doświadczona po prostu, że, no, że udaję, oj, sorry, nie widać się, <laughs> udaję, że niby nikt nie wchodzi.
Możemy tutaj wsadzić Moji Popsa. Zobaczmy to.
Ja powiedziałam takie, prawda Marta? I tak się przybliżyłam się do ciebie, żeby, żeby tak cię tak rozpieszyć, tak spokojnie Martusiu, prawda Marta?
Takie...
No zobacz, jakie autko.
W ogóle jak tak, tak się prezentuje food truck.
To wcale nie tak, że nic nie widać.
Masz tutaj i pokaż dodatki widzom. I powiedz mniej więcej, co to jest. Może poczekaj.
Jak mi wyrwałaś.
Patrz, to nie wiem, co to jest.
Chyba babeczka jakaś.
Albo zupa. Nie, nie wiem.
Zupa.
Zupa.
Zupa babeczka to duża różnica.
No.
To jest jakiś pikantny sos.
No pokaż.
To jest dosłownie, ja, ja kazałam ci pokazywać, yy, pokazywać ci te dodatki, a potem ja ci wyrywałam i...
A później mi wyrywasz. I sama pokazywałaś, mimo że i tak nic nie było widać.
Co jest, bo ja wtedy mi się wydawało, że ty pokazujesz czegoś źle i że niby nie widać tego, dlatego ci wyrywałam, a to tak czy siak to nie było różnicy.
<laughs> A ty też nie. No.
Co to jeszcze jest? Jakiś napój.
Tak, cytryną.
To będziesz mi podawać.
Będziesz mi poddała.
Tak.
Chodziło mi o to, że będziesz mi podawać, bo ja wiedziałam, że powiedziałam ci, że y, ty masz pokazywać, a w końcu ja pokazywałam, dlatego wybrnęłam sytuacji i powiedziałam, że no jednak to będziesz mi podawać.
Mamy też tako, taki stoliczek. Taki stolik. Um, a także dwie gąbki.
Gąbki!
To są gąbki?
To są, to są jakieś poduszki czy coś, ale nie gąbki.
No i to są chyba takie siedzenia, popatrz Marta.
Mm.
Takie dwa siedzenia.
I ta Marta patrzy, a i tak już ja jej zasłaniam rękami, tak że jak nic nie widzi.
Mogli sobie zjeść.
Tak. I
Ej, ty powiedziałaś jakieś zdanie, żeby mogli sobie zjeść. Powiedziałaś jakieś zdanie, oprócz no, brawo.
Wow! Brawo ja!
też można to potem tutaj oto otworzyć.
I wsadzić jedzenie.
Tak, i wsadzić tutaj nie jedzenie, tylko poduszki, tak jakby siedzenia.
Aha, bo ty powiedziałaś jedzenie, a ja powiedziałam nie jedzenie, a jedzenie też można było dobrze równie schować, ale ja powiedziałam nie jedzenie, tylko poduszki, ty, czyli te moje gąbki.
No. Jak już coś powiedziałam, to i tak źle według mnie.
No, <laughs> no właśnie, a ja też mówiłam źle. Ej, wiesz, co mi się teraz przypomniało, że ja te zestawy mam tutaj w pudle.
No. No serio?
Tak, no.
Pokaż.
Słuchajcie, ja za dzieciaka miałam całą kolekcję tych Moji Popsów. Tu mam jakieś zeszyty, gdzie ja rysowałam, tu mam jakieś domki, tu jakieś ulotki czy coś. I tu jest diabelski młyn. I... Gdzie jest food truck? Poczekajcie, bo to jest jakoś... O, tutaj. Więc mega dużo. I tutaj jeszcze mam <laughs> całą kolekcję Moji Popsów. A ja mam tego mega dużo. A ja pamiętam, że nie wiem, jak byliśmy tak w drugiej klasie czy coś, no tak, no mniej więcej w tym wieku jednak na tym filmie, to my byłyśmy fankami Moji Popsów i my często, dost- często dostawałyśmy.
No, pamiętam zawsze.
Dobra, to oglądamy dalej.
Mamy taki zestaw. Patrzcie.
Diabelski młyn. Nie wiem, czy to jest... Nie wiem, bo to chyba jest trochę większe, nie?
Może zmierzmy miarą, ile ma tam to pudełka, ile to.
Dobra. Dobra. Otworzymy. Chyba tak samo się otwiera, nie?
Chyba tak samo, nie no inaczej, ty bokiem, w sensie przodem.
Może tutaj tak spróbujemy, nie? Poczekaj. To może ty znowu otwórz.
Marta specjalistka, ona umie wszystko.
No.
Zadzwońcie po nią, ona wam wszystko otworzy.
Tak.
Czekam.
A ja czekam, ja się nudziłam, nie, czekam.
Czekasz. No.
Jak?
I ta Marta, żeby teraz tylko otworzyć to pudełko i takie...
Żeby chociaż tę jedną rzecz zrobić.
No i potem takie, tata chodź, otworzy, tata wychodzi zza kamery i, i otwiera. Nie no, tak nie było, ale mogło tak być.
Trzeba otworzyć, trzeba uwolnić. Tutaj trzeba, zobacz, są takie gumeczki jakby. No, no nie gumeczki, ale to trzeba trochę przyciąć. To czekaj, teraz może moja kolej. E, musimy tutaj...
Teraz ja improwizuję, teraz ja będę otwierać gumeczki, w sensie obcinać gumeczki, teraz ja będę otwierać, a Marta będzie się nudzić i czekać.
Czekać.
Zobacz, ale wisi. <laughs> Wisi tutaj taki... Ojej.
Jeju! <laughs> Napad pudełka na Martę.
O, i właśnie. Zapomniałam powiedzieć. Popatrzcie, tutaj przykleili nam aparat do góry nogami.
Ale zbrodnia, przykleili nam aparat do góry nogami.
No.
O, tak, Marta, rozwaliłaś.
O, jest, poczekaj.
Może będzie łatwiej w sumie.
O.
Trudno to otworzyć takim. Może tu się... Ojej.
Jeju, co my kombinujemy z tym, jak to obdarliśmy.
To to? <laughs> Bo ja się patrzyłam, no tak, tak, no tak, na pewno to, co Oliwka powiedziała, jest git, tak, tak.
No
Może nożyczkami spróbujemy wyciągnąć.
No.
O! O, ale technika!
No.
Ale tutaj to chyba nie będzie się, nie da się.
Nie, nie da się.
ale technika na drugim już się nie da tego zrobić.
Więc teraz tutaj sobie poukładaj, Marta. Czy ja mam ułożyć?
I teraz zaraz będzie ten moment, kiedy ty będziesz, kiedy będziesz ty opowiadać, ja muszę to zobaczyć, bo ja totalnie, totalnie nie pamiętam.
Nadchodzi moment.
O. O, dobra, trudno. Będzie wata cukrowa taka z ziemi.
Wata cukrowa z ziemi! Trudno, co tam będzie wata cukrowa z ziemi?
Piękne.
I lody też z ziemi.
Lody też z ziemi.
Opowiedz, co jest w ogóle w tym zestawie. Tu będę tak trzymać, żeby było mniej więcej widoczne.
Tutaj mamy oczywiście dla diabeł.
Diabelski młyn, nie?
Nie wiem, ty tam coś nie wiem, co, co powiedziałaś. Ty znów zapomniałaś, że to się mówi diabelski młyn.
Tutaj mamy małą kawiarnię. Oj.
Kawiarę... <laughs> Kawiarenkę z chodzącym jedzeniem.
Wcale nie tak, że ty tak Krzysiek połowę pustego powiedziałaś znowu.
No właśnie, ale to było śmieszne z chodzącym jedzeniem, po prostu nam spadło.
Diabelski młyn, idę na diabelski młyn, idę na diabelski młyn.
Ej, my się serio potem bawiłyśmy jeszcze na tym filmiku. Ej, to taki cringe to jest.
No, totalny.
Masakra.
No co tak wysoko? Nie dam rady skoczyć. No dobra, teraz, okej.
Ja chyba próbowałam cię rozśmieszyć, bo ty taka, taka ten, taka ten i w końcu się zaśmiałaś, nie?
No.
Ja też chcę, ja też.
Boże, jaki dziecinny głos.
Ale czemu my się bawiłyśmy na filmiku, jakby... Ja pamiętam, że jak byłyśmy małe, no to jakoś za bardzo się właśnie nie lubiłyśmy bawić zabawkami, tylko jakoś tak jakieś inne rzeczy robiliśmy, a tym się bawiłyśmy dobrą godzinę.
Tak, no. Tak.
Więc no.
Więc... Dobra, lód spadł, trudno.
No i stało się, lód spadł i koniec idealnego filmu.
No dobra, to chyba już będziemy się żegnać, prawda Marta? Tak.
Jaka byłaś uradowana, jak ci powiedziałam, że tak, że już kończymy filmik.
No, że już się kończy.
Teraz przechodzimy do innego filmiku.
Z urodzin Emilki.
Tak, on trwał dosłownie trzy minuty, więc najkrótszy chyba filmik na moim kanale.
Tak.
W sensie, no wiadomo, nie, nie licząc shortsów.
I jeszcze ten yy, życzenia walentynkowe. To było to.
Ojejku, to, to, to było bez sensu, bo ja bym to zrobiła jako shorts, ale nie wiem, czy istniały wtedy shortsy. Pewnie istniały, ale na pewno, ale po prostu nawet nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby to był shorts i tak dalej.
No na pewno istniały.
Więc zrobiłam to jako filmik, no. Życzenia walentynkowe, piękne. No ale pomijając to, no to właśnie u-, y, urodziny Emilki to jest najkrótszy.
Ola, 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 cześć, to Oliwka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj to jest mój brat Dominik. No hej.
Jak ja go drapię po głowie w ogóle, co to jest?
No, Dominika.
Jakby na razie Domini- Emilki, Emilki, Marty na razie nie ma na początku, ale potem będzie już przez cały czas.
No, pamiętam, jak ty się tak zbliżałaś do mnie tą twarzą, tak.
Tak?
Już właśnie dojechaliśmy, jest ze mną jeszcze moja kuzynka Marta i mój kuzyn Filip.
Ja chyba wam to kiedyś mówiłam, ale w tej restauracji właśnie, co tutaj teraz jesteśmy na filmie, gdzie buroczek Emilki był też ten przypał w restauracji.
Ten przypał.
Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to polecamy, bo no, naprawdę opowiadam tam o bardzo ciekawej rzeczy, w sumie link w opisie wam zostawię, więc no.
Było naprawdę ciekawie.
Naprawdę, to było, to było przeżycie.
To było super.
Patrzymy sobie właśnie przez okno, nie Marta? Tak.
Ale ciekawe zajęcie, patrzymy przez okno. Musiałyśmy to nagrać, bo oczywiście nie było nic do nagrania.
No.
Musiałyśmy nagrać, że patrzymy przez okno.
Bo się mega nudziliśmy wtedy.
Tak.
Jak wygląda sala? Troszeczkę strasznie. No, może nie jest teraz ładne. No ale lepiej tak niż pusta ściana, nie?
Ej, w ogóle taki, taki tam był hałas. Po prostu ci goście nas tak zagłuszali, że tam nas było w ogóle ledwo słychać, nie?
No, tak.
A jakie Emilka prezenty tutaj dostała?
Ej, to na pewno nie były wszystkie prezenty, no bo to jest tylko wózek i jakiś ten, więc...
Jakieś kwiaty i coś jeszcze.
Tak, ale to na pewno nie było wszystko, więc gdzieś jeszcze na pewno jakieś były, więc to nie są wszystkie.
No.
Właśnie sobie teraz, no, gadamy sobie tutaj. No bo troszeczkę też jest nudno, nie? No bo jest dosyć ciemno na dworze.
Dosyć ciemno, jak jest w ogóle nic nie było widać.
No właśnie, ale ciemno i przez to, że jest ciemno na dworze, to jest nudno, jakby, jakby co?
No jakby.
Chłodno też jest na dworze.
No.
Wcześniej, wcześniej się bawiłyśmy, teraz to już tak nie.
Ej, to mogłyśmy w sumie coś nagrać, jak bawiłyśmy się na dworze, to trzeba było coś nagrać na dworze, a ja nie, później, później, no i tak później, że już nic nie nagrałyśmy.
No. I że wyszedł ten ponad trzyminutowy filmik.
Fajne urodzinki.
No, fajne.
Ej, przed chwilą powiedziałyśmy, że jest nudno, a teraz fajne urodzinki. No to, to bez sensu.
No, bez sensu.
To mamy w ogóle raz mówimy to, a raz to.
A oto siostra e, Marty, Nadia.
Jusia.
Ej, jaka malutka.
Jezu, jaka słodka.
Ej, jest super.
Wtedy pamiętam, co była walka o tego o Popita, co Nadia chciała go tam zabrać Emilce i w końcu zabrała.
Tak. Tak i...
No, już mam prawie dwa lata, nie?
No.
Ej, dopiero prawie dwa lata, nie? Co jest?
No, teraz ma już pięć ponad.
Pięć. Ten czas tak szybko leci.
Masakra.
Niestety już Marta musi jechać, nie?
Ten filmik naprawdę był trochę bez sensu, bo nic w ogóle nie wstawiłam, żadnego e, z dmuchania tortu w ogóle nic nie wstawiłam, z tego wybierania tych tam rzeczy, bo na roczek tam się tam wybiera, no nieważne, w ogóle nic, bo Emilka to było jej święto, a Emilka była tylko na wstępie.
No. No, w ogóle tak.
A Marta była przez połowę filmiku, jakby to były jej urodziny, jakby to było naprawdę bez sensu.
My zaraz też będziemy musieli jechać, nie? Ja też będę musiała jechać.
No.
Jeszcze te łapki w dół.
Tak, tym, ta Marta, zostawcie łapki w dół.
No niestety, no. Było fajnie dosyć, nie?
No, było mega fajnie.
No troszeczkę się nudziłyśmy, ale wymyśliłyśmy sobie jakieś różne rzeczy.
Było mega fajnie, a potem ja dodaję, że troszeczkę się jednak nudziliśmy. No to jakby ja nie wiem, czy nam w końcu się to podobała ta impreza, czy nie.
No, bawiliśmy się też z Nadią Chowanego.
Tak, no bawiłyśmy się, no, bo Nadia ma dwa latka, już wiesz, nie jak Emilka.
Ej, pamiętasz, jak właśnie bawiliśmy się z y, Nadią Chowanego? Ej, my się dosłownie za wieszakami chowałyśmy, w ogóle za krzesłami.
Pamiętam. Tak, no, to było piękne.
No bo tam nie było dużo kryjówek, nie? Ale coś tam jednak się bawiłyśmy.
Już właśnie wracamy do domu, jest ciemno. No.
Aha, i teraz już po prostu jadę autem i tyle, i koniec filmiku.
Nie, koniec Emilki w ogóle, jakby jej nie było, jej praktycznie widać na tym filmie.
No, no właśnie, mówię, mówiłam, że tylko na wstępie, więc jakby to nie był, to był dziwny filmik. To co, będziemy chyba już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, więc co?
Tak.
No właśnie, jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić łapki w górę.
Łapki w górę.
Także możecie zasubskrybować mój kanał tam na dole i wcisnąć dzwoneczek.
Tam na dole.
I oczywiście jeszcze bardzo bym chciała wam podziękować jeszcze raz za pięć tysięcy subskrypcji.
pięć tysięcy.
Do zobaczenia.
W następnym odcinku.
Pa! Pa!
Pa!